Mariusz rzuca mi wyzwanie, w którym mam odnaleźć cztery asy, jednak wytyczne są takie, że nie mogę przekładać kart, mam tasować je w klasyczny sposób i na koniec każdego tasowania as ma być na dole talii. Tak więc zaczynamy, ja tylko pokażę, że żadnego asa nie ma jeszcze na dole talii i lecimy z pierwszym tasowaniem. Karty ponoć mogę tasować ile chcę, ale ja nie będę tego przedłużał. Jeszcze jedno przetasowanie i zgodnie z życzeniem Mariusza pokazuję, że pierwszy as jest na dole talii. Kolejne tasowanie, moi drodzy, przetasuję karty może jeszcze raz w klasyczny sposób i mogę pokazać kolejnego asa, który znajduje się na dole talii. Trzeci as, moi drodzy, zamknę tym razem oczy, żebyście nie pisali, że patrzę na karty. Mam nadzieję, że doskonale widać, że mam zamknięte oczy i, moi drodzy, kolejny as z powrotem znajduje się na dole talii. I lecimy, moi drodzy, z ostatnim asem. Przetasuję karty jeszcze kilkukrotnie, tak abyście mieli pewność, że naprawdę dokładnie się one tasują, tylko po to, żeby pokazać wam, że kolejny as znajduje się na dole talii. Tak więc, Mariusz, wydaje mi się, że twoje wyzwanie jest spełnione. Ja pokazuję, że karty są inne i na koniec tradycyjne już tadam!